A i, i, jeżeli chodzi o szerszy obrazek, to Uber po prostu stwierdził, że to mu da kolejną przewagę rynkową i przestrzeganie bardziej ścisłej interpretacji przepisów będzie dla niego niekorzystne, więc on wybiera, że nie będzie tego robił. Korzystamy z pracy tych ludzi i na koniec dnia, jeżeli patrzymy znowu w tym konsumenckim ujęciu, to poszkodowani są w pierwszej kolejności pracownicy, ale w drugiej kolejności klienci, ponieważ ceny znacząco wzrosły przez to, że nagle spadła liczba e, kierowców. A D H D jest super dziwne. Czasem potrafię się niesamowicie skupić na rzeczach, a czasem, tak jak dzisiaj, jestem roztrzepany do tego stopnia, że absolutnie nie jestem sobie w stanie przypomnieć piosenki z Mulan, którą całkiem dosłownie śpiewałem przez pół weekendu. Nic. Pusto. Wiecie, tą o rzece i Hunach i ich pokonywaniu, tylko po angielsku. Ani słowa. Nawet melodii nie pamiętam. A D H D bywa straszne. Skoro jesteśmy przy neoliberalizmie, to myślę, że powinniśmy zacząć od Ubera w takim razie. O, ja myślę, że w sumie mamy dwie, dwa tematy, które świetnie się wpisują w ten temat, więc możemy o obu porozmawiać. Jak zapewne wiecie, od siedemnastego czerwca, część z was może nie wiedzieć, jak nie mieszkacie w dużych miastach, ale przynajmniej część z was wie, że od siedemnastego czerwca jest wymóg, żeby kierowcy jeżdżący na aplikacjach jeździli na e, polskich paszportach. Tfu, polskich paszportach, polskich prawach jazdy. Dlaczego powiedziałem polskich? Polskich prawach jazdy. Dobra, mój mózg jest dzisiaj sałatką. W każdym razie. No i stworzyło to bardzo, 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 bardzo dużo problemów, dlatego że nagle okazało się, że wszyscy, że, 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 że wszyscy kierowcy, którzy byli zagraniczni, którzy stanowili dużą część siły roboczej, musieli rzucić się do tego, żeby a, faktycznie zrobić polskie prawo jazdy, co jest biurokratycznie czasochłonne, tak? Co, co, co często odhaczenie tej formalności po prostu zajmuje dużo czasu. Deal jest taki, że w rezultacie tego okazało się, że nie wszyscy się po prostu wyrobili. Smutna rzeczywistość naszego wesołego świata jest, jest, jest taka, że w momencie, w którym przyszedł siedemnastego czerwca, trzeba było zrobić z tym porządek, to aplikacje zaczęły robić z tym porządek. Niektóre. To znaczy, z tego co rozumiem, Bolt zablokował jedną czwartą swoich kierowców, FreeNow zablokowało co szóstego kierowcę, a Uber nie zablokował nikogo. I to jest ciekawa sprawa. No, możecie się zapytać, ale jak to? Ale co się stało? Czy Uber ma takich dobrych kierowców? No nie.
No nie, nie, mo- nie można tak powiedzieć. Nie można tak powiedzieć przede wszystkim dlatego, że wiemy już, że jakby zaczęły się sypać w związku z tym mandaty dla kierowców, którzy swojego obowiązku wynikającego z nowych przepisów nie dopełnili. Nie się nie wyrobili, tylko w ogóle ich nie mieli. No nie wyrobili się z, do, z dopełnieniem formalności. Część z tych kierowców całkiem dosłownie nie przeszła po prostu przez, przez cały proces, ponieważ kolejki nagle okazały się olbrzymie. Dla, dlaczego Uber zadziałał inaczej? Ano bo Uber powołał się na prawo handlowe, zgodnie z którym on musi zacząć weryfikować to, czy kierowcy spełniają wymogi za trzy miesiące. Co znaczy, że o ile Uber, podobnie jak pozostałe aplikacje, powiedzieli, że oni nie przyjmą żadnego nowego kierowcy, który nie spełnia wymogów prawnych, tak w przypadku kierowców, którzy jeżdżą na Uberze, żeby nie mieć nagłego tąpnięcia w liczbie kierowców, Uber wyszedł z założenia, że bardziej im się opłaca powiedzieć tym kierowcom, a jeździcie sobie dalej, to nie jest nasz problem, jak was złapią, to jest wasz problem. I Uber wystosował stanowisko, w którym powiedział, że żadnych mandatów za swoich kierowców płacić nie będzie, ponieważ formalnym wyborem Ubera, tfu, form, formalnym jakby wymogiem Ubera jest to, żeby kierowcy przestrzegali prawa. No i na papierze, kiedy wypuszczasz taki, taką prasówkę, no to brzmi całkiem spoko, nie? Jakby fajnie, żeby pracodawcy, żeby pracownicy przestrzegali prawa. Tylko pamiętajmy, że oni nie są pracownikami i Uber ogólnie rzecz biorąc bardzo wybiórczo bierze odpowiedzialność za swoich pracowników. Natomiast a, jeżeli chodzi o szerszy obrazek, to Uber po prostu stwierdził, że to mu da kolejną przewagę rynkową i przestrzeganie bardziej ścisłej interpretacji przepisów będzie dla niego niekorzystne, więc on wybiera, że nie będzie tego robił. I gdyby padło na firmę, która ma ogólnie rzecz biorąc dobrą reputację, można by próbować przynajmniej przymknąć oko i powiedzieć, tak wyszło. Problem polega na tym, że Uber ogólnie ma dość długą i dobrze udokumentowaną historię tego, że on za wiele rzeczy nie chce brać odpowiedzialności i wiele rzeczy też próbuje często uciszyć. Takie rzeczy jak na przykład przemoc seksualna, o której było sporo doniesień i które Uber przez dużą część swojego istnienia liczył, że przejdą bokiem. W tej chwili nie ma żadnego bata na to, żeby Uber faktycznie zmienił swoje nastawienie, ponieważ tak jak zostało prawo skonstruowane i, i interpretacja prawna, na którą oni się powołują, daje się brać stronę firmy i w związku z tym Bolt czy, czy, czy FreeNow może się pocałować w dupę, a przewaga konkurencyjna jest jednym, co się liczy. I ja wiem, że istnieje spora grupa ludzi, którzy jak widzą takie cwaniactwo, to mówią, no i baza, <laughs> dojechane.
Tylko ja nie jestem jedną z takich osób. Ja jak widzę cwaniaków, którzy próbują zbijać kapitał właśnie na cwaniaczeniu, to mam zupełnie inne odczucia i moje odczucia obracają się w pierwszej kolejności wokół tego, że to jest kpina, która niesłychanie pokazuje słabość naszego rządu, która pokazuje, jak bardzo usłużny wobec właśnie firm takich jak Uber jest nasz kraj. I wiecie, widzieliśmy to już wcześniej. To znaczy wiemy historycznie, że dużo regulacji, które miałyby dotknąć Ubera, także jako taksówek na przykład, a, i, i tego, jak są traktowane, a, było skrzętnie pomijanych. To nie jest nowa rzecz, to nie jest nowa informacja, to nie, to, to nie jest wyjście poza to, co widzieliśmy wcześniej. Jednocześnie zostawianie, zostawianie pracowników bez wsparcia, typu opieka prawna, zostawianie pracowników bez, w, w, w sytuacji, w której jak zjebiesz, to zjebiesz i, i weź spierdalaj, i skupianie się <laughs> przede wszystkim na tym, żeby mnożyć pieniądze, mimo że Uber dalej jest ledwo co rentowny, dwudziesty trzeci, rok dwudziesty trzeci był pierwszym rokiem w historii, kiedy ta firma w ogóle wykazała rentowność, jest tylko po prostu kolejnym krokiem w pokazywaniu, że, że ta firma nie liczy się z nikim. Uber wszedł na rynek, stosując dumping cenowy i po prostu wyniszczając konkurencję, a potem stopniowo zaczął pod, po, podnosić ceny i dla, podnosić ceny dla tych klientów i pogarszać warunki dla swoich pracowników. Ciężko jest mi, ciężko jest mi odróżnić to od wszystkich poprzednich rzeczy, które zrobił Uber, natomiast to jest wyjątkowo bezczelne. Jest to dodatkowo bezczelne, jak się spojrzy na konkretnie Warszawę, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale Uberowi wynajęto część parkingu pod Warszawą Centralną. I kto porusza się po Warszawie, kto mieszka w Warszawie, kto bywa w okolicach centrum w Warszawie, wie, że okolica centralnej potrafi się sama z siebie dość mocno korkować, ponieważ jest duży przepływ samochodów. W momencie, w którym Uber zaczął dzierżawić od P K P duży, du, du, dużą część parkingu właśnie przy centralnej, żeby kierować tam swoje samochody czekające na kursy, ta sytuacja się jeszcze znacząco pogorszyła. I jesteśmy w sytuacji, w której de facto znowu korporacja robi co chce i wola, żeby to posprzątać, żeby coś z tym zrobić, wydaje się być bardzo nikła. Hasło pod tytułem jest obowiązek wymiany prawa jazdy po stu osiemdziesięciu dniach zamieszkania w Polsce, od zawsze formalnie to była ich wina. Super, bardzo się cieszę.
Bardzo się cieszę. Niesłychanie mnie to ekscytuje. Tylko problem polega na tym, że często mówimy o pracownikach, którzy przyjeżdżali jeździć na tym Uberze, czasem po prostu na wizie na pracę, żeby odłożyć coś i wyjechać z powrotem. Mówimy o sytuacji, w której firmy, ponieważ nie traktowały ich jako swoich pracowników, nigdy nie podnosiły wysiłków, żeby faktycznie im pomóc w wypełnieniu odpowiednich formalności. I to, że w ogóle Bolt, Uber czy FreeNow nie, nie mają pracowników, tylko niezależnych podwykonawców, podwykonawców jest rzeczą, którą należałoby jak najszybciej zaorać. I były już pewne próby zrobienia tego i mam nadzieję, że ustawa platformowa wreszcie wejdzie i coś zmieni w tym obszarze. Natomiast na koniec dnia, nawet jeżeli weźmiemy to pod uwagę, że taki obowiązek istniał, to <laughs> warto zwrócić uwagę, że w momencie, w którym teraz zmieniły się przepisy, skala ludzi, którzy potrzebowali wymienić prawa jazdy, była tak duża, że całkiem dosłownie zaczęli się pojawiać skalperzy, czyli ludzie, którzy rezerwowali sobie miejsca w kolejkach, a potem je odsprzedawali ludziom, którzy faktycznie potrzebowali wymienić dowód. Tfu, pra- prawo jazdy. Pozyskać polskie prawo jazdy. Więc możemy, możemy naprawdę dużo czasu poświęcać na tym, że o, z- złe pracowniki. Ale korzystamy z pracy tych ludzi. I na koniec dnia, jeżeli patrzymy znowu w tym konsumenckim ujęciu, to poszkodowani są w pierwszej kolejności pracownicy, ale w drugiej kolejności klienci, ponieważ ceny znacząco wzrosły przez to, że nagle spadła liczba kierowców. Firma dalej odcina sobie kupony od tego, a sytuacja staje się coraz bardziej po prostu niekorzystna. Możemy długo fantazjować o tym, że to jest ich wina, tylko na koniec dnia to nie jest tak, że na przykład w związku z tym, że weszły nowe przepisy, my stworzyliśmy, my przeznaczyliśmy większe zasoby na to, żeby tą, ten zwiększony popyt zagospodarować. Nie pojawiły się systemowe rozwiązania, żeby zaopiekować się problemem, który stworzyliśmy. Nie. Nasze podejście było takie, że niech oni to zrobią. To nie jest ani zdrowo funkcjonujące państwo, ani dobre podejście do ludzi, na których ciężkiej pracy my tak naprawdę żerujemy. Bo to też jest bardzo ważna rzecz. Pamiętajcie, nie bez powodu na tych wszystkich platformach jeżdżą głównie obcokrajowcy. Oni na nich jeżdżą, dlatego że dla wielu naszych krajan jazda na tych platformach stała się nieopłacalna. Nie stała się nieopłacalna przez ich obecność, tylko stała się nieopłacalna przez polityki samych platform, które zaczęły dążyć do opłacalności. W związku z czym winienie kogokolwiek poza tymi platformami za istniejącą sytuację i ewentualnie poza naszym rządem, ale wiecie, w mitycznej krainie, gdzie w Polska ma za dużo biurokracji, za dużo urzędników i w ogóle nasza budżetówka jest za duża, bardzo ciężko jest wytłumaczyć ludziom, że nie, jest dokładnie odwrotnie. Nasza budżetówka jest actually sporo za mała i powinna być większa, ponieważ mamy bardzo duże potrzeby administracyjne, których nie potrafimy wypełnić skutecznie i szybko. To tłumaczenie, że, że państwo też tutaj dało dupy w fenomenalny sposób, no niestety mam wrażenie, że się nigdy nie przebije. Ale zalecili też chyba kierowcom nie przyjmować mandatów? Chyba nie. Z tego, co widziałem oświadczenie Ubera, to Uber powiedział po prostu: my to za trzy miesiące musimy sprawdzać. To prawda im się mega spierdolone, jak mogli mieli, jak mogli mieli to prawko, to czy jest gorsze ukraińskie prawko od polskiego? Czy słuchajcie, idea jest taka, że ja rozumiem jakby całą myśl za tym, żeby w ogóle wymienić, żeby zobowiązać ich do posiadania polskiego prawa jazdy, żeby upewnić się, że ci kierowcy faktycznie umieją poruszać się zgodnie z polskimi przepisami. Moja praktyka poruszania się Uberem, a ponieważ mam jednych znajomych bardzo daleko, to zdarza mi się tak średnio raz w tygodniu sobie pojechać na drugi koniec Warszawy i z powrotem. Moja praktyka jest taka, że raczej nie widziałem, żeby ci zagraniczni kierowcy jeździli faktycznie jakoś bardzo źle i bardzo nieprzepisowo. I to jest mało zaskakujące w kontekście tego, że szczególnie migranci albo ludzie na wizach na pracę zdają sobie sprawę, że łamanie prawa jest dla nich niebezpieczne. Że może skończyć wcześniej ich wyjazd zarobkowy, który jest dla nich często bardzo ważny i który może wpływać na możliwość utrzymania rodziny, ponieważ tak, jakby ktoś miał wątpliwości, Polska jest już w tym miejscu, w którym wyjeżdża się do Polski, żeby móc zarobić na rodzinę w biedniejszym kraju. Takim jesteśmy krajem na dorobku. Natomiast deal jest taki, że co do zasady, formalnie jestem w stanie zrozumieć ten wymóg. I jestem, i to nie jest tak, że... Poczekajcie. Zgodnie z nowelizacją ustawy Prawo o ruchu drogowym od siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku od kierowców taksi, których przejazdy zamawiane są za pośrednictwem aplikacji mobilnej, wymagane będzie posiadanie polskiego prawa jazdy. O wymianę zagranicznego dokumentu na krajowy kierowca będzie mógł się ubiegać po sześciu miesiącach pobytu w Polsce. Czyli nie jest tak, jak mówisz, Andrzej, że mają obowiązek, tylko że całkiem dosłownie po, po, po pół roku w Polsce oni mogą wnosić o wymianę. Natomiast dalej powoduje to duży problem. O, tutaj zresztą jest, jest, jest wzmianka o tym. Największym problemem dla zatrudniających, ale też dla kierowców jest spełnienie kryterium rezydencji, czyli przebywania na terenie Rzeczpospolitej sto osiemdziesiąt pięć dni. Zastanawiamy się nad tym, czy by nie, nie umożliwić kierowcy wcześniejszego złożenia wniosku, nawet jeśli nie spełnia kryterium rezydencji sto osiemdziesiąt pięć dni, kiedy za chwilę, za miesiąc ta przesłanka byłaby spełniona. I wiecie, to też tworzy dość kosmiczną sytuację, w której my całkiem dosłownie ściągamy ludzi, żeby pracowali w tym obszarze, a potem mówimy, będziemy ich karać za to, że pracują w tym obszarze. To, to, to ma być zdrowe podejście do tematu.
No come on. I to jest duży problem. To jest duży problem, że, że nawet nie, próbuj, nie, nie próbowaliśmy o tym pomyśleć tak, żeby rozwiązać go wcześniej, żeby się tym wcześniej zaopiekować. Dlaczego się tym nie zaopiekowaliśmy wcześniej? Ano z bardzo prostego powodu. Bo była zmiana władzy, ale na dobrą sprawę i jedna i druga władza poświęca dużo czasu na szczucie na, na, na właśnie obcokrajowców, w związku z czym nie było specjalnie, nikomu specjalnie nie zależało. A podejście pod tytułem biznes sobie poradzi widzimy tutaj, nie? Część ścięła e, swoich kierowców, część powiedziała, a my będziemy, nam, nas to nie będzie obchodzić. Korporacje dalej będą nas dymać, póki będziemy na to pozwalać. No to prawda. To, to jest to samo, co robił Amazon czy w swoim czasie Microsoft, a nie wiem w jakim obszarze. W mojej Polsce siedziby tych korporacji e, double tapowałyby drony. <laughs> Polska kraj z kartonu nawet trzeciego świata nie potrafi wyzyskiwać? Nie, potrafi. Jeżeli chodzi o w ogóle zmiany prawa i wymogi, wy, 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 wymaganie od ludzi pewne przy, przystosowania się do zmian prawa, to nie oszukujmy się. Obcokrajowcy nie są jakimś specjalnym wyjątkiem w stosunku do naszych tutaj ro- rodzimych Polaków, ponieważ jak trzeba coś zrobić w terminie do X, to będzie bardzo duży problem, bardzo duży procent ludzi, którzy robią te rzeczy na ostatnią chwilę. Ilu ludzi składa na ostatnią chwilę co roku zeznania podatkowe? I to nawet nie jest problem tylko Polski. Zeznania podatkowe w wielu krajach składa się właśnie na ostatnią chwilę, albo sobie przypomniałem, bo wcześniej o tym nie myślałem. I właśnie dlatego, że tak jest, ten wymóg, nawet jeżeli uznamy, że on jest zasadny, to znaczy nie, nie, nie dyskutujemy o tym, o może tak nie powinno być, bo to rasizm czy coś, dalej <laughs> obraca się wokół tego, że no okej, tylko wprowadziliśmy wymóg, ale nie stworzyliśmy narzędzi do obsługiwania tego wymogu i to jest gigantyczny problem. Rezultat tego będzie taki, że jeżeli przyjedzie ci a, mieszkaniec innego kraju, który chce w Polsce dorobić, to on będzie teraz zaczynał pierwsze pół roku pracując w Amazonie na przykład na magazynie, licząc, że praca w Amazonie go nie zabije przy kierowanych przez A I normach pracy per pracownik, bo pamiętajmy, że Amazon jest tak super fajną firmą, że optymalizuje pracowników już indywidualnie korzystając z sieci neuronowych, a potem będzie mógł w nagrodę za to, że bardzo długo siedzi w Polsce, pojeździć na Uberze. Jak wymieni dokumenty. Ponieważ jak powszechnie wiadomo, jeżdżenie na Uberze to jest już ta super prestiżowa praca, która podnosi twój status. I proszę nie patrzeć, ile trzeba wyjeździć, żeby Żeby mieć godną wypłatę. Nawet jeżeli nie mówimy o godnej wypłacie na warunki Polaka, tylko kogoś, kto jest gotów szczurzyć, mieszkając w Polsce i żyć za absolutne minimum. A wiecie, a wspaniały Uber tworzy na przykład takie bardzo, bardzo przełomowe rozwiązania wielu problemów, których doświadczacie. Jak Uber Woman, platformową ofertę, żebyś, jeżeli jesteś kobietą, to żebyś mogła jeździć Uberem prowadzonym przez kobietę, żeby nie czuć się niekomfortowo, żeby nie czuć, że twój kierowca jak odwozi cię po imprezie, to może zrobić ci krzywdę. No i Uber tworzy takie rozwiązanie, a potem przypomina sobie, że nie ma kobiet, więc nie ma kto na tym jeździć. Nawet jak zamawiasz Uber Woman, to przyjeżdża ci facet. Bo dokładnie tak bardzo Uber ma w dupie wszystko, co, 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 co robi, o ile tylko zysk się zgadza. W inicjatywie regulacji. Chwilę wcześniej mówili, że nie są pracownikami. No Uber oczywiście nikogo nie traktuje jako swoich pracowników, ale to, że ja używam słowa pracownik, określa tylko ich relację, która przez żadną platformę nie jest potwierdzana. Jeśli się dasz dymać, to będziesz dymany. No wtedy utrzymujemy społeczeństwo, które nie radzą sobie. Ja jestem innego zdania, że system uczyć cię myśleć przedsiębiorczości. Chłopie, gdyby system cię nauczył myśleć, to nie produkowałbyś zdań typu jeśli się dasz dymać, to będziesz dymany. Bo piękny stosujesz darwinizm społeczny, tylko on nic nie wnosi, nie? Ktoś z Polski mógłby stworzyć takiego Ubera? No tak, tak, jakby... A jakbyśmy stworzyli polskiego narodowego Ubera, to by działało lepiej? Sam jeździłem, żeby cokolwiek zarobić, musiałem jeździć bez przerwy pięć dni na kilku kontach, jak uzależnienia od amfetaminy i alkoholu, są niewolnicy, sam byłem... Wyjebaliśmy zwykłe taksi i mamy tego, co mamy. Znaczy, jakby nie, nie malowałbym, nie, nie malowałbym specjalnie trawy na zielono, jeżeli chodzi o zwykłe taksi, bo ono miało bardzo duży zestaw swoich własnych patologii. Natomiast na koniec dnia, jeżeli się okazuje, że potrafią istnieć firmy, które mówią, że one wynajmują trzem kierowcom ten sam samochód i oni mają jeździć dwadzieścia cztery na dobę, wymieniając się e, tylko za kierownicą i pojazd jest cały czas w ruchu, to to tworzy chore standardy na każdym poziomie. Polski Uber to by było Albicla Taxi, a FreeNow nie jest polski? Albo to iTaxi? Nie, FreeNow jest niemiecki, a iTaxi? iTaxi spółka akcyjna. No, jest iTaxi. Dwie nieskończoności u Caroline Dakrowa, pojedyncze nieskończoności Duc, Flavius Ajember, Adam Lendas, Michał Gajek oraz Aleksander Bratkowski. Osoby dające pizzę Polski, Ranafe, Dawid Korzeniowski, Konrad Chrysku, Marek W, Samrian, Fingal Shamisen, Puchcio, Strażnik Sanktuarium, W Z K i Janek, zero jeden dziewięćdziesiąt osiem oraz Ala Marciniak.
Dawczy, da, dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Gruby Mefisto, Zygmunt Brzęczek, Andrzej Dubiel, Jacek Stolarski, Kola Meldor Kiczyński, Wiktor Okowski, Marcin Lalak, Borsuk Cukrowy, Adrian Ambrozik, Smutny Michał, Michał Skoczyński, Prometeu, Hypatia, Eryk Fos, Chris, Polanta jeden Kri, Adam Arcymak, Bartosz Lewicki, Bartłomiej Bechanort, Erbirk, Maria Banani, Liczkoś Szefo, Radamor oraz Silius. Osoby dające kawę, Kropster, Jaros Lublina, George Soros, Kola, Kot Gruszka, Miejscowy, Proton Nowy, Archipankrator Wszechkosmobytu, Iza Krzyżowska, Mapkowicz, Ymkersjum, Makar Jasiński, Wędzona Tofu, Patryk sto dwadzieścia osiem, Filip Stefaniak, Tomuś, Adam Jeszu, Dwa Domek, Hagdon, Usagi, Nat, Miku trzydzieści dziewięć X, Kartograf, Ernest e, Palimski i wreszcie dawcy herbaty, Arkadiusz Gumiński, Piotr Kozioł, Lakardar, e, Ecie Pecie, Antyblister, Jakub Zdzielem, Patimaster trzy tysiące, Bonboni trzy, e, Hubert Mazur, Bartosz Zawadzki, Homowerum, Marchew, Zwyczajna, Tomasz Olszewski, K D B M trzydzieści dwa, Monika Piechocińska, Fejner, Łukasz Ciesielski, Dawid Kozłowski, Miru, Łukasz Pluskota, Adrian Wróbel, Misiek, Darumir, Jachia, Łukasz Klodinson, Link, Lucy, Sylwonok, Senchikowi, Koci Pilotaż, Tyle Przegrać, Bochenek, Aniela M, Mapipaj, Aneku, X L S, I C czterdzieści siedem oraz Relilos. I teraz w ramach super tajnego, super z- z- zakończenia powiem wam tak, jest bardzo fajna planszówka Sniper Elite i nie mogę się doczekać, aż ją sobie kupię, <laughs> ale na razie muszę oszczędzać, bo lecimy niedługo w świat. Do zobaczenia.